Grzegorz, weź się wreszcie do roboty. Załatwiłam ci tu nową umowę o pracę.
Ale ja już na dwóch etatach pracuję.
W bankach mają 4 i nie narzekają.
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, z jakimi anomaliami mamy do czynienia ostatnio na rynku kredytów hipotecznych, a także podpowiem Ci, jak możesz to wykorzystać, jeśli planujesz wziąć kredyt hipoteczny. I to niezależnie, czy w programie Bezpieczny Kredyt 2%, czy też taki bez dopłat rządowych. Stąd koniecznie oglądaj do końca. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. No więc jak pokazują dane z BIK-u, a co wskazuje zielona strzałka, ilość składanych wniosków o kredyt hipoteczny w sierpniu 2023 roku była o niemal 300% wyższa niż rok wcześniej. A przypomnę, że wzrost o 300% oznacza wzrost aż czterokrotny, ponieważ jak coś przykładowo rośnie nam o 100%, to jest to wzrost dwukrotny. Z kolei, jak wskazuje pomarańczowa strzałka, czyli w sierpniu 2022 roku mieliśmy sprzedaż kredytów hipotecznych na poziomie nieco ponad 2 miliardy złotych, a można to odczytać, patrząc na szary słupek, którego dotyczy skala po prawej stronie. Jeśli jednak spojrzymy na słupek po prawej stronie, a który to wskazuje niebieska strzałka, to widzimy, że w lipcu 2023 roku sprzedaż, czyli kwota podpisanych umów kredytowych, wyniosła ponad 4 miliardy złotych. Dodatkowo należy jeszcze doprecyzować, że najpierw jest zapytanie w BIK, a potem po całym procesie kredytowym podpisanie umowy kredytowej. Stąd najpierw rośnie wykres przedstawiony czerwonym kolorem, a dopiero później szare słupki. Należy jeszcze zauważyć, że w lipcu 2023 roku program rządowy Bezpieczny Kredyt 2% dopiero zaczynał działać i można śmiało stwierdzić, że w pierwszym miesiącu prawie nikt nie był w stanie podpisać takiej umowy kredytowej, ponieważ bank nie zdążył przeprocesować wniosku. Stąd można przypuszczać, że jak te wszystkie złożone w programie rządowym wnioski zostaną przez banki przeprocesowane, to może się okazać, że łączna kwota podpisanych umów będzie również 4 razy wyższa niż rok wcześniej, czyli wyniesie ponad 8 miliardów złotych. A jak jeszcze raz spojrzymy na ten sam wykres i na czerwoną strzałkę, To tak ogromny wolumen podpisanych umów kredytowych miał miejsce między marcem a październikiem 2021 roku, kiedy to WIBOR szorował po dnie i wynosił 0,25%. Co stało się potem, to każdy pamięta. Za moment dalsza analiza, ale jeśli interesują Cię zagadnienia dotyczące kredytów hipotecznych, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Jak zatem taka ilość wniosków wpływa na pracę w bankach? Ano, muszę powiedzieć, że znacznie wydłużył się czas oczekiwania na decyzję kredytową i w niektórych bankach sięga on aż 3 miesięcy, co jest totalnym absurdem. Co więcej, dochodzi do wielu nieciekawych sytuacji, gdzie analitycy wymyślają kompletnie bzdurne braki, ponieważ bank ma 21 dni na wydanie decyzji kredytowej po otrzymaniu kompletu dokumentów wraz z wnioskiem kredytowym. Stąd najlepiej znaleźć jakiś absurdalny brak, na przykład zaświadczenie o zarobkach się przeterminowało. A przecież stało się tak, bo wniosek leżał w kolejce. Dodatkowo są niektóre oddziały banków, gdzie trzeba się dosłownie prosić, aby złożyć wniosek o kredyt, a i to może nie wystarczyć. I nie wynika to absolutnie z jakiejś złośliwości tam pracujących ludzi, a jedynie z ich mocy przerobowych. Tak nawiasem mówiąc, sytuacja przypomina tę na stacjach Orlenu i jest ona do tego stopnia napięta, że nawet w bankach, co nie biorą udziału w programie rządowym, czas oczekiwania na decyzję jest dłuższy, ponieważ jak w tamtych bankach, co mają bezpieczny kredyt 2%, czas oczekiwania waha się od 2 do 3 miesięcy, to jak ktoś potrzebuje kredytu szybciej, a nie potrzebuje brać udziału w programie Bezpieczny Kredyt 2%, to szuka innych opcji, wybierając właśnie takie banki, które nie biorą udziału w tym programie. Można więc zadać kluczowe pytanie, kiedy to się w końcu unormuje? No więc odpowiedź brzmi, że stanie się to kilka miesięcy po tym, jak braknie środków w programie rządowym. Ale zanim to nastąpi, to czeka nas ogromna fala spóźnionych klientów, którzy są przekonani, że środków jest jeszcze sporo i powoli czegoś tam szukają, myśląc, że jeszcze zdążą. Jakie jednak będzie ich zdziwienie, jak się dowiedzą, że kasa się kończy i w popłochu będą składać wnioski, licząc, że jeszcze się załapią. Ci, co jednak w konsekwencji nie zdążą, będą bardzo narzekać i prawdopodobnie wiele czasu zajmie im to, żeby się później z tym pogodzić. Co ciekawe, osobiście uważam, Że po skończeniu się środków możemy zaobserwować na rynku nieruchomości nieznaczne obniżenie cen. Więc jeśli szukasz jakiejś nieruchomości i nie możesz skorzystać z programu rządowego, to być może warto się zastanowić, czy nie zaczekać właśnie do tego momentu. Jednak jeśli do takiego spadku już dojdzie, to nie będzie on duży, ponieważ mocno spadło oprocentowanie standardowego kredytu hipotecznego. A stało się tak ze względu na spadek stóp procentowych. To znaczy, żeby doprecyzować, to wciąż jest on drogi i przy najlepszych ofertach jego oprocentowanie wynosi nieco ponad 6,5% w skali roku. Ale nie jest już aż tak bardzo drogi, jak to było jeszcze rok temu. Poza tym deweloperzy skorzystali z programu rządowego i sprzedali sporo nieruchomości ponad plan. Więc jak przez kilka miesięcy będzie niższy popyt, to nie będą obniżać cen, ponieważ nie będą czuć żadnej presji sprzedażowej. Za moment powiem, jak to wszystko, co się dzieje, wykorzystać, ale jeśli myślisz o wzięciu kredytu hipotecznego lub też chcesz przenieść obecny kredyt hipoteczny do innego banku na lepszych warunkach, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Zatem jeśli myślisz o skorzystaniu z bezpiecznego kredytu 2%, to moim zdaniem jest to ostatni moment na złożenie wniosku. Oczywiście program ten zakłada, że środki będą dostępne dla wniosków składanych do 2027 roku, jednak w danym roku można wziąć znaczną ilość środków z kolejnych lat. Zatem w latach 2024 do 2027 moim zdaniem środków wystarczy tylko na kilka pierwszych dni stycznia działania programu. Tak nawiasem mówiąc, to w ostatnim roku działania poprzedniego programu, czyli Mieszkania dla Młodych, środki skończyły się przed świętem Trzech Króli. A dodam, że obecny program cieszy się znacznie większym zainteresowaniem. Jeśli z kolei chcesz wziąć standardowy kredyt hipoteczny, to trzymaj rękę na pulsie i rozglądaj się po rynku, aby mieć tutaj rozeznanie. Jeśli znajdziesz coś, co Ci odpowiada, to warto przemyśleć zakup. Ale jeśli nic takiego nie ma, to być może warto w tej sytuacji poczekać. W takiej sytuacji warto obejrzeć ten oto tutaj film, w którym wyjaśniam, kiedy jest idealny moment na zakup nieruchomości. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.